Poznaj nowe Audi Q trzy. Nowa generacja to ostrzejsze linie nadwozia, nowy grill i zupełnie przeprojektowane wnętrze z wirtualną sceną. Nowe Q trzy jest nieco większe od poprzednika, ma cztery metry pięćdziesiąt trzy centymetry, a więc jest pięć centymetrów dłuższy niż poprzednia generacja. Środek uległ znaczącym zmianom. Nowy design znany między innymi z modeli A pięć, A sześć bądź Q sześć. Większy ekran, szybkie multimedia, łączność bezprzewodowa z telefonem. A do tego dochodzi pełen zestaw systemów wspomagających. Na przykład ostrzeżenie o prędkości, ostrzeżenie o zmianie pasa ruchu, aktywny tempomat czy asystent martwego pola. Bagażnik to czterysta osiemdziesiąt osiem litrów. Przy złożonej tylnej kanapie wzrasta do ponad tysiąca trzystu litrów. Nowe Q trzy dostępne jest z silnikami benzynowymi, diesla, jak i hybrydą typu plug-in. Wersja hybrydowa dysponuje zasięgiem do stu dwudziestu kilometrów. Chcesz poznać szczegóły? Umówić się na jazdę testową? Odwiedź nas. Audi Centrum Wrocław przy Alei Karkonoskiej czterdzieści siedem. Zapraszamy!